Pani serce jest odrobinę większe niż przeciętne ludzkie serce, ale to dlatego, że jest Pani nauczycielką. Słuchajcie, miłość, uczucia i troska. I troska to jest karta numer 6. Upewnij się, że wiadomość o trosce dociera do odbiorcy. Słuchajcie, na warsztatach różnych zadaję pytanie nauczycielom, po czym wasze dzieci, wasi uczniowie poznają, że wam zależy? I wiecie, jaka jest odpowiedź? To jest oczywiste, że nam zależy. Chcemy ich nauczyć, chcemy ich wspierać. Pytanie, czy dzieci o tym wiedzą? Czy wasz przekaz tej wiadomości do nich faktycznie dociera? I podczas rady pedagogicznej zastanówcie się właśnie nad tym, po jakich waszych zachowaniach uczniowie poznają, że wam naprawdę zależy. Czy to jest uśmiech, czy to jest przywitanie się w drzwiach, czy to jest specjalny czas, czy to jest skupienie się na przekonaniu, które stoi za zachowaniem, czyli mamy całe błędne strategie zachowania. Stwórz kopię listy dla każdego nauczyciela. Słuchajcie, słowo pisane nie dyskutuje. Ja bardzo polecam robić sobie różne notatki, spisywać komunikaty, zawieszać wszędzie po to, żeby się z tym po prostu obyć, szczególnie na samym początku, jak zaczynacie swoją drogę z pozytywną dyscypliną. Często spoglądaj na listy w poszukiwaniu sposobów wyrażania Twojej troski na co dzień. Stawiaj znaczki przy imionach uczniów, aby upewnić się, że każdy Twój uczeń w klasie miał możliwość indywidualnej troski, indywidualnego jakiegoś sygnału w stosunku do niego, po tym, żeby oni wszyscy wiedzieli, że im zależy, żeby znowu nie wprowadzać takiego elementu, wiecie, rywalizacji czy zazdrości w Waszej klasie, bo to na pewno zaburzy współpracę i obopólne porozumienie. Poproś uczniów, i to jest bardzo ważna rzecz, żeby stworzyli swoją własną listę sposobów dawania sobie zrozumienia nawzajem, że zależy im między osobami w klasie. Wszystkie narzędzia w tej talii, którym omawiamy z Wami każdego dnia, to są przykłady właśnie sposobów okazywania im troski. A jaki jest Wasz najlepszy sposób na okazanie troski? Karta numer 6. Facebook, Instagram, subskrypcja na YouTubie. Koniecznie. Dzięki Wam będzie nas więcej. Wow! Widzę to! Wielkie dzięki!